Jubileusz 330-lecia Kościoła Archanioła Michała oraz Ewangelickie Dożynki. Dwie okazje do spotkania się, wspólnego świętowania i dziękczynienia. W Gierałcicach była Hanna Honisz.
Radosna i dziękczynna uroczystość w Gierałcicach, a o szczegółach opowie ksiądz Eneasz Kowalski. Co to za uroczystość?
Obchodzimy dzisiaj w zasadzie podwójną uroczystość. Obchodzimy 330-lecie Kościoła Archanioła Michała, w którym się znajdujemy, a jednocześnie zgodnie z takim zwyczajem, który zrodził się tutaj w parafiach ewangelickich na Opolszczyźnie, przeżywamy dzisiaj regionalne dziękczynne Święto Żniw, czyli takie regionalne opolskie ewangelickie dożynki. I chcemy też tutaj w gronie ewangelików z Opolszczyzny, ale nie tylko ewangelików, Bogu dziękować za dary, które mamy przez cały rok na naszych stołach.
Jaka jest krótka historia tego kościoła?
Kościół liczy 330 lat. W zasadzie historia tego kościoła związana jest z historią miejscowości. Został założony przez rodzinę Gierałtowskich, od której powstała ta miejscowość. No i w zasadzie drewniany kościółek, jeden z kilku znajdujących się tutaj w okolicy tego regionu kluczborskiego, wołczyńskiego, również jest kościołem obecnie zachowanym, ewangelickim, czynnym kościołem i pełniącym funkcje kultowe w zasadzie w każdą niedzielę.
To kościół filialny, do jakiej parafii należy?
To jest kościół filialny, należy do parafii w Wołczynie, ale w związku z tym, że obecnie kościół w Wołczynie nie jest czynny, więc on jednocześnie, chociaż centrum parafialne znajduje się w Wołczynie, to kościół parafialny, można powiedzieć, znajduje się właśnie tutaj w Gierałcicach i ten kościół, w którym się znajdujemy, jest takim, założyć możemy, kościołem parafialnym.
Ewangelicy również dziękują za trud rolników, za dary ziemi, za płody ziemi oraz za piękny jubileusz 330-lecia kościoła Michała Archanioła w Gierałcicach. Hanna Honisz, Kurier Opolski.